Ukraińscy posłowie oferowali swoje głosy w Radzie Najwyższej Ukrainy w zamian za łapówki. A my dalej będziemy wysyłać miliony i miliardy złotówek, żeby pomóc Ukrainie w walce z Putinem? Ukraina nie powinna dostawać ani grosza, jeżeli nie zakończy się tam korupcja. Wysyłamy na Ukrainę potężne pieniądze i połowy z nich nie jesteśmy w stanie zidentyfikować, rozumiecie to? Sławomir Mentzen nagrał o tym film, w którym wymienił listę znanych nam wydatków Ukrainy z pieniędzy, które otrzymała od Polski, i okazuje się, że jak się zsumuje tą kwotę, to wychodzi o połowę niższa niż kwota, którą Polska im przekazała. I co, uważacie, że skoro 50 miliardów polskich złotych wyparowało na Ukrainie, to my mamy dalej im pomagać? Czy może najpierw powinniśmy to uszczelnić i ewentualną pomoc wtedy im przekazać, jak będziemy mieli pewność, gdzie te pieniądze poszły? A jeżeli te pieniądze zostały rozkradzione, to po prostu ludzi, którzy je ukradli, złodziei, trzeba pozamykać. Trzeba rozliczyć i wtedy możemy dalej pomóc Ukrainie, nie ma problemu. Jako Konfederacja nie widzimy z tym problemu, żeby Ukrainie pomagać, ale musimy wiedzieć, gdzie te pieniądze idą i na co one idą. Druga sprawa, nie możemy dawać Ukrainie nic za darmo. Dlaczego wszystkie kraje na świecie oprócz Polski zagwarantowały sobie wjazd ich firm na Ukrainę, kiedy zakończy się konflikt, żeby tą Ukrainę odbudowywać, a Polska sobie tego nie zagwarantowała? Polska za to, że wydała ponad 100 miliardów złotych na Ukrainę, pomogła mieszkańcom, uchodźcom wojennym z Ukrainy jak żaden inny kraj na świecie, nic sobie nie zagwarantowała tą pomocą. I Ukraińcy dobrowolnie, żeby się nam odwdzięczyć, nic nam nie dadzą, bo polityka międzynarodowa to czysty biznes. A jeżeli nie wiecie, czym jest czysty biznes, to sprzedajcie komuś nieznajomemu coś za połowę ceny i oczekujcie, że on wam sprzeda coś od siebie również za połowę ceny. Jestem ciekaw, jaki będzie efekt takiej transakcji.
Zostaw lajka i obserwuj. Do następnego.